Witając wszystkich Państwa, pozwólcie, że przywitam jeszcze naszych gości, bo Państwo są organizatorami. Witam Pana Tadeusza Kierela, naczelnika Wydziału Edukacji Urzędu Marszałkowskiego. Cieszymy się, że znalazł Pan czas dla nas.
Zaprosiłem.
Witam zaprzyjaźnione biblioteki, które tak są bardzo zaangażowane w problemy osób niepełnosprawnych. Są obie panie z Ośrodka Czytelnictwa Osób Chorych i Niepełnosprawnych, książnicy Pedagogiczna.
Brawo, brawo, brawo.
Witamy bardzo, bardzo, bardzo serdecznie. Witam wszystkich Państwa, przedstawicieli stowarzyszeń i instytucji, i szkół, której bliskie są sprawy osób niepełnosprawnych i to, co już też powiedziałam, wolontariatu. To jest piękna idea, która pozwala dzielić się tym, czego mamy często w nadmiarze czasu, energii czasami mamy za dużo, a innym ten nasz czas, nasze pomysły, nasza energia jest potrzebna. Nie będę przedłużać, poproszę Państwa ze stowarzyszenia, żeby opowiedzieli nam o tym projekcie, zwrócili uwagę na te najważniejsze momenty, bo ta wystawa ma swoje części. I potem zapraszam do oglądania indywidualnego i do skromnego poczęstunku. Proszę o przedstawienie nam projektu.
Dziękuję. To ja może powiem o wystawie, a potem pana prezesa poproszę, żeby kilka słów powiedział o stowarzyszeniu, żeby było też wiadomo, gdzie to się dzieje, kim jesteśmy, jak działamy. A więc ta wystawa, te prace powstały podczas realizacji projektu, który nazywał się Polsko-Białoruskie Spotkanie Młodzieży. Projekt był realizowany w zeszłym roku tutaj w Toruniu. Zaprosiliśmy tutaj młodzież z Grodna do siebie i uczestnikami byli uczestnicy naszych działań, naszych zajęć ze stowarzyszenia oraz wolontariusze. Dla nas wolontariusze są bardzo ważni, dlatego też tutaj przygotowaliśmy obok wystawy spotkanie poświęcone wolontariuszom, jak zostać wolontariuszem, na czym polega jego rola i zachęcamy serdecznie do ten wykład. Ale wracając tutaj do tej wystawy, zdjęcia prezentują tutaj różnego rodzaju zajęcia, które oferowaliśmy tej grupie. Oprócz oczywiście integracji zwiedzania, była grupa fotograficzna, to jest tutaj kilka osób z tej grupy fotograficznej. Prowadzona była ona pod kierunkiem Natalii Miedziak, jest to studentka ze Sztuk Pięknych, która rozpoczęła tą współpracę z nami. Efekty tej pracy tutaj widzimy. To był cały tydzień, każdego dnia była inna tematyka, na przykład były to portrety, robiliśmy je w Parku Bydgoskim, były to nowe oblicze miasta, architektura, gotyk w Toruniu. Było też życie codzienne Torunian. Tutaj akurat nie umieściliśmy tych prac, aczkolwiek kiedyś ta wystawa troszkę miała większy wymiar w tamtym roku.
I wolontariusz w akcji, tutaj jest też poświęcone są zdjęcia ich pracy. Co ciekawe, mogą Państwo zobaczyć, jak ciężko jest na przykład zaprosić grupę na rejs statkiem. Mi się to wydawało niewykonalne, aczkolwiek doświadczeni nasi wolontariusze i Malwina Kęsicka, która opiekuje się wolontariuszami i jest koordynatorem tego projektu, pokazała nam, jak to się robi. Więc mogli oni wszędzie z nami uczestniczyć, być na rejsie, wejść do Muzeum Piernika, co też nie jest łatwe. Więcej zdjęć mamy, może kiedyś jeszcze będziemy mieli to zaprezentować. Pokażemy to na pewno podczas naszego wystąpienia, naszego warsztatu poświęconemu właśnie wolontariatowi. Mamy tutaj portrety, mamy też tutaj właśnie zdjęcia z zajęć plastycznych. Te zajęcia były bardzo ważne, ponieważ grupa plastyczna potem przerodziła się w grupę scenograficzną. A ona była nam potrzebna, ponieważ powstała taka grupa aktorska z ich własnej inicjatywy. Stworzyli oni spektakl pod tytułem Bez tytułu. Jego premiera odbyła się w Teatrze Lalek Zaczarowany Świat, który jest na szosach przy szosie Chełmińskiej. Na scenie ten spektakl w nieco zmienionym składzie, ponieważ grupa z Białorusi niestety musiała nas opuścić, wrócić do domu. Wystąpiła grupa aktorska podczas siódmego przeglądu twórczości osób niepełnosprawnych w Baju Pomorskim w zeszłym roku, a w tym roku w maju w Tczewie w przeglądzie twórczości teatralnej Życie to teatr. Co ciekawe, chciałam powiedzieć, że dla nas bardzo ważne są efekty tej pracy, ponieważ pokazało to, że bardzo ważne jest prowadzenie takich zajęć, że grupa się interesuje fotografią i że chcą tego więcej. I od tego pomysłu zrodził się pomysł na inny projekt i teraz jesteśmy w trakcie realizacji. Będziemy tworzyć zdjęcia różne, nawet bardzo trudne, bo będzie zdjęcia nocą i będziemy robić własne swoje aparaty. Efekty tej pracy będą widoczne w listopadzie. Mam nadzieję, że będziemy mogli też je pokazać w bibliotece. Projekt ten trwa teraz od kwietnia i cieszy się dużym zainteresowaniem, ale to jest ważne, ponieważ pomysł na to powstał podczas tego projektu i teraz to kontynuujemy dalej. Z grupą troszkę powiększoną i zajęcia są bardziej zaawansowane, ponieważ tam była grupa początkująca, a tutaj już osoby mają większe wymagania, mają różne doświadczenia i chcą jeszcze więcej wiedzy, więc te zajęcia dalej kontynuuje Natalia Miciak i mam nadzieję, że efekty też będziemy mogli je tutaj zaprezentować.
Witam wszystkich. Chciałem przedstawić kilka słów dosłownie o stowarzyszeniu. Stowarzyszenie powstało w 2004 roku, także to jest nasz siódmy rok działalności. Powstało z inicjatywy terapeutów, ale również zakładali stowarzyszenie rodzice i osoby niepełnosprawne. Pierwszym takim zamyśle była to pracownia rozwoju porozumiewania, czyli Dla nas najistotniejsze było wprowadzenie nowoczesnych technologii w życie osób niepełnosprawnych, czyli jak osoba, która nie może porozumiewać się, nie widzi, nie słyszy, nie ma możliwości korzystania z klawiatury, jak może obsłużyć komputer, jak może skorzystać z internetu, jak może skorzystać z różnych nowoczesnych rzeczy, które w świecie są, ale w Polsce w tamtym czasie nie były dostępne. W związku z tym, że z panią Iwoną pracowaliśmy razem w Fundacji Daj Szansę i ona prowadziła tam taką pracownię, pomyśleliśmy, że warto rozwinąć się i te nowoczesne technologie wprowadzić.
Zapraszam do oglądania zdjęć. Dziękuję Państwu, żeście chcieli tę pracę u nas pokazać. Oglądajcie zdjęcia do 16 czerwca, jest sala dla Was wszystkich otwarta. Zapraszam.
Zapraszamy na wykłady i warsztaty młodzież.
Jeżeli dostaniemy pieniądze, a prawdopodobnie dostaniemy, bo to jakby kontynuacja jest, to na pewno będziemy to kontynuować.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.